Cześć siemanko, dzisiaj wam pokażę stację pogodową, jak zrobić taką, jak tutaj właśnie sobie zrobiłem. Teraz pokażę, jak ona działa. W włączeniu zasilania. Wyświetlacz się wyłącza i mamy tutaj w moim przypadku taki jakby panel sterowania, coś tego typu. Mam tutaj diodę informującą o zasilaniu. To jest dioda informująca o wygaszaczu. Tak pulsuje. Po przyciśnięciu, po przytrzymaniu przycisku zaczyna nam się żółta dioda, która sygnalizuje o aktywacji tego wyświetlacza, na którym pojawia się i temperatura, i wilgotność powietrza. Także przejdźmy teraz może do budowy, jak to jest zbudowane. Także zaczynając, ja już tu mam Arduino przykręcone do płytki, tylko że nie będę odkręcał. Ja to przykręcę tutaj na dwóch śrubach i gumowych takich podkładkach, żeby się nic nie stało, delikatnie oczywiście przykręcone. I tu będziemy potrzebować jeszcze wyświetlacz, tak jak już mówiłem, w moim przypadku już tutaj z przejściówką taką na magistral I2C. Tutaj już z przewodami podpiętymi. Może od razu go podepnijmy. Tutaj brązowy to będzie SCL i on idzie do Arduino. Tutaj mamy te dwa piny. Tutaj pierwszy z SCL, potem SDA. Tutaj wyświetlacz mamy podpięty. Ja sobie tutaj od razu już zamocuję. Też na takich śrubkach małych i takich podkładkach, po to, żeby to mi nie latało i żeby czasem się jakieś przewody nie urwały. Śrubka, podkładka i nakrętka. Jak coś robicie z Arduino, to moim zdaniem warto się zaopatrzyć w przynajmniej, ja kupiłem cały worek takich różnych właśnie takich śrubek, dobrałem je odpowiednio do tych otworów, które są w Arduino i one zazwyczaj do większości pasują takich rzeczy. Tutaj też wchodzą. Jedyne co, no to w tym czujniku nie są. Są te otwory mniejsze, ale nie chciałem tego rozwiercać, więc ten czujnik nie montuję na te śrubki.
Ale no i jeszcze oprócz tego na przykład, nie wiem, jakiś kawałek plastiku. Może to być na przykład jakieś pudełka wycięte z pudełka po lodach. Tak robiłem. No w sumie nadal robię, jeżeli robię jakąś obudowę, to zazwyczaj to jest jakieś pudełko po na przykład lodach, ładnie umyte, potem pomalowane i super się to sprawdza. No nie jest to twardy plastik, więc można go łatwo wyciąć nawet nożyczkami, nożykiem. Delikatnie to przykręcę. To mamy już podpięte dalej. To jest już wszystko porozpinam. Także ja to jeszcze sobie dorobiłem taką przejściówkę. Taki rozdzielacz sobie zrobiłem. Sam sobie taki polutowałem. Tutaj mamy te szyny, które są razem tutaj polutowane. Może to nie jest zbyt ładnie, ale działa. Dokładnie pokazać to mogę na kamerze. Mamy plus i minus. Plus jest tutaj jest pomalowany nawet. Tutaj się wpinamy wejście, te dwa zewnętrzne. I tutaj mamy ładne. To są otworki, można to właśnie przykręcić. Już od razu to podepnę sobie do Arduino. Że tak, tutaj jest minus, w stronie jest plus. A więc to już możemy sobie tu podpiąć do Arduino. Plus i minus. To się bardzo fajne w takich, jak macie jakąś taką płytkę, bo możecie całe, widzicie, gdzieś sobie obracać, coś tam podpinać i to Arduino nie będzie wam spadało na przykład. Teraz po kolei tutaj szynę plusową i minusową to podpinam. Od razu, żeby was uprzedzić, zrobiłem to dlatego, że nieraz po prostu tylko same plusy muszę podłączyć, bo na przykład, nie wiem, Arduino tutaj ma tylko jedno wejście. A na przykład, nie wiem, potrzebuję podpiąć powiedzmy ten czujnik, wyświetlacz, Arduino same i jeszcze na przykład tam inne rzeczy, które nie potrzebują na przykład jakichś, nie wiem, tam rezystorów czy coś na płytce, no to wtedy wystarczy, że taką tylko jedną małą przejściówkę sobie tutaj taki rozdzielacz jakby zasilania podepnę. I wtedy to jest bardzo wystarczające, właśnie po to to zrobiłem. Teraz podepnijmy sobie sam czujnik.
Kolejny plus i minus. Arduino w moim przypadku to jest pin numer 6. Tutaj mam już to podpięte. Tego już nie będę tutaj rozpinał. To w skrócie tak działa, że tu mamy jeden jakby obwód, no jedno, wszystkie są te diody, są często z rezystorami. Ten przycisk to jest wszystko na jednym pinie podpięte, to się podpina pod plus i potem każdą diodę pod minus i wtedy ona świeci. Czyli jakby dla całej płytki zamiast jednego wspólnego minusu jest jeden wspólny plus. I potem to trzeba uwzględnić w programie, jeżeli będziecie coś takiego robić. W tym przypadku właśnie to jest ten czerwony przewód to jest stały plus. Czyli go wepnijmy do plusów. Jeszcze się upewnię. Tak, to jest ten plus i tutaj w moim przypadku biały to jest dioda zielona i go podłączę tą diodę na stałe do masy. Czyli minus tej diody do masy. Dzięki temu za każdym razem, kiedy tu będzie zasilanie, to będzie od razu się ta świeciła dioda. Tutaj mamy na płytce mamy zrobiony mamy podpięty ten przycisk do Arduino, bo on musi być podpięty przez rezystor. Także no niestety tutaj muszę użyć tej płytki. Podpięty ten przycisk i ten przycisk będzie z tego co pamiętam do pinu numer 3. Do numer 3. I teraz mamy tutaj dwie diody. Teraz nie pamiętam, która to jest która. Zaraz się dowiemy. Na pewno idą do pinu 4 i 5. I teraz możemy sprawdzić, czy na pewno dobrze zrobione. Widzicie, pomyliłem się, bo teraz nam pulsuje dioda żółta, a powinna się pulsować czerwona. Mamy te dwie zamienić.
No i teraz już jest tak, jak było wcześniej. Teraz jeszcze sprawdźmy, czy wszystko dobrze działa. Wyświetlacz się załącza, pokazuje nam wartości, także myślę, że to nie będzie trudne, jeżeli ktoś to będzie chciał sam sobie wykonać. Nawet niepotrzebny jest ten przycisk i ten panel kontrolny. Można na przykład stosować to, czy sam czujnik, wyświetlacz i Arduino, żeby na przykład cały czas nam pokazywał wartość, albo sam przycisk tylko wykonać jeszcze na przykład tutaj dodatkowo, wtedy, żeby właśnie był z wygaszaczem. W moim przypadku znalazłem taki panel cały kontrolny na tutaj te rezystory po przeliczeniu i żeby były odpowiednio dostosowane są do tych diod, dzięki czemu możemy to nawet zasilać z 12 V i to będzie wtedy pełna moc tych diod. Także no ja akurat nie muszę tutaj żadnych, więc jak podpinam to na 5 V, to nie muszę żadnych rezystorów stosować. Ale jeżeli podpinacie zwykłe diody tak normalnie tutaj, to pamiętajcie zawsze o rezystorach. Te one są już w płytkę wbudowane, dlatego nie muszę stosować żadnych tutaj i tutaj mamy od dołu tutaj, więc nie muszę tego stosować. Dam też wrzucę do opisu filmu.